Oh shit, oh shit, that's wild.
Siemanko, przyszła wiekopomna chwila wymienić olej w Alfie, co też uczynię. Zakupiłem sobie olej, filtr oleju, no i wymienię sobie olej normalnie, ale przed wymianą przepłukam jeszcze drugim olejem, żeby wypłukać tam co jest ogólnie, różne rzeczy. Nie będę stosował płukanki, może innym razem, ale nie dzisiaj. Więc także zapraszam na odcinek. Będziemy lać olej, znaczy się wymieniać olej. No tak. No i dobra, startuję z wymianą. Rzeczy przydatne. To będzie tutaj końcóweczka, żeby odkręcić spuścik. Spuścik oleju. Dwie rękawice, żeby się nie upindolić. No kamerka, nożyk, wiadomo. Olej, który pozostał po Passacie dziesięć W czterdzieści, nim sobie przepłukam. Później po spuszczeniu tego oleju, który jest w tej chwili zalany. No jakiś pojemniczek, nie? Samochód chwilę pochodził, więc ten olej jest trochę rzadszy. Dzisiaj mrozek, jakby nie patrzeć. No i co? Podlewarowałem samochodzik. Idziemy podstawić miseczkę. Ja to sobie już przygotowałem. Miejsce pracy. Miseczka wleciała. No i co? Biorę kluczyk. Zakładam rękawice. No i działam. Dobra. Puściło. Podstawiamy sobie naczynko. Będzie nam leciało.
No jak to się mówi? Leć, oliwko. Leć. Leje się. Ale ten olej czarny. Czarny jak smoła. Normalnie. Leje się. Mój Boże, jak to się leje. Ale żeby tak to się lało, to ja nie wiem. Dajcie spokój, jak to się leje ten olej. No masakra, no masakra. Dobra, mogę iść. Oczywiście po kluczyk do odkręcenia filtru. No i sobie odkręcimy filtr za chwilę. Niech to spłynie. No i dobrze, że założyłeś rękawiczki. Rękawice. Białe. Na białym nic nie widać, to dobrze. No i się leje ten olej, leje się, leje. Cały czas się leje. Już końcóweczka. No jak widzieliście, wymieniłem sobie filtr oleju. Kupiłem sobie od razu dwa, bo była wyprzedaż w Norauto. I kupiłem sobie za grosze dwa filterki oleju. No i co?
Co będzie? Uprzednio oczywiście pojemniczek ładnie wymyłem. Zlałem tamten olej stary, co był, widzieliście. Czarny był jak smoła, ale to też jest czarniawy kolorek.
No i wszystko zleciało. Zakręcamy sobie spuścik. Odstawiamy pojemniczek. I zakręcamy spuścik kluczykiem. No i zobaczmy olejek. No to jest czarny, wiadomo. Chwilę popracował, jest czarny. No aczkolwiek rzadziutki, nie? Bo tamten to był zalany, to był już dawno był przepracowany. Dobra, zlewam to. Zalewam. Zalewam olejkiem. Kupiłem Total Quartz dziesięć W czterdzieści. No i co? No zalewamy sobie. No i tyle. Po robocie będzie. Czyściutka oliwka, piękna. Piękna. Do Alfuni zaraz poleci. Poleje się. Jak się mówi, abym tylko nic nie wylał. Abym tylko nic. O, już polałem. Ale mam tutaj chusteczkę, więc sobie zaraz pomogę. No i pij sobie. Pij do pełna. Wariatko. O, padła końcowa. Niech sobie pije. Mm, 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 mm. Tak się mówi. Niech sobie pije. Ja sobie tutaj przetrę <laughs> to, co wylałem. No i co? Zaleję sobie. Sprawdzę sobie magnecikiem stan oliwki. No i będziemy korygowali albo w lewo, albo w prawo. Gdzie masz tą chusteczkę? No tu masz.
Ręcznik. Mało tego ręcznika będzie. No już mi się skończyły papierowe ręczniki. To ogólnie już opróżniła? No to ładnie opróżniła. Dobra, niech sobie to resztę zleci. Ta końcówa. No ja sobie już będę patrzył. Jak tutaj ze stanem oliweczki. Pierwszy pomiar. No i nie wiadomo, jeszcze raz zobaczę. No na to, na to wychodzi, że jest już optymalnie, ale po odpaleniu pewnie trochę ubędzie, rozejdzie się ten olej, więc zobaczymy po odpaleniu. Proszę ja was. Jeszcze sobie kapię, niech sobie, niech pokapie sobie, ja tu sobie powycieram. O, jak pokrywa się teraz świeci od tego oleju. Kurna. Jakby była wyplaczkowana. Mm. Elegancko, elegancko. No i chwilkę chodzi. Zgasimy. Zobaczymy stan oliwy. Bo niby wchodzi cztery dwa. No ale zobaczymy. Wlałem cztery. Sprawdzimy miareczką i będzie wiadomo, ile jeszcze trzeba dolać. No i sobie zobaczymy oliwkę. No jeszcze trzeba dolać chyba. Moim, moim zdaniem, bo jest suchawy bagnecik. No ja go sobie wytrę. I jeszcze raz włożę. No tak, trzeba dolać jeszcze troszkę. Za dwie setki wleję. Jak producent mówi, a co?
No i dobra, zalałem. Zalałem dwie seteczki. No tak plus minus dwie. Nie wiem. Dobra. Dobra, dobra. No to ten. O. Idealnie. Full. Jeszcze trochę wiadomo się rozprowadzi, nie? No, dobra. No i dobra, tu jeszcze sobie przetrę ogólnie. Jeszcze raz korek w lewo. Koreczek sobie też tutaj wszędzie zatenteguję. O, no i dobra. No i to by było na tyle w tym odcinku. W końcu wymieniłem oliwkę. Sam zrobiłem około osiem tysięcy tą alfą, tak plus minus, więc nie no, trochę mniej może. Albo tak, może osiem, może nie osiem. No ale wymieniłem, dobra. Po robocie, z głowy. No i co? No i, no i tyle. Pozdrawiam, siemanko. Dobra.